O, masz takie sztabki złota. Możesz wziąć kilogramową, 4-kilogramową albo 7-kilogramową, ale masz samochód o udźwigu 10.
Mhm.
To teraz które bierzesz? Czyli mamy taki problem, że chcemy pakować rzeczy do plecaka. To jest taki często spotykany chyba motyw w zadaniach.
Mhm.
Tak, czyli masz różne mamy wielkości i mamy określoną pojemność. I tu nie wchodzimy, nawet czasem to się tak bardziej komplikuje, że każda rzecz ma osobną wielkość i osobną ma wartość, ale tu powiedzmy, że to nie ma znaczenia, tak? Że wielkość to jest wartość. I tutaj rozwiązanie jest 1 i 7 da 8, tak?
Mhm.
A każda, jak coś próbujesz wziąć czwórkę, to jest za dużo, jak 4 i 7 też daje za dużo, więc najlepiej wziąć te dwie.
Mhm.
I teraz jak to zrobić automatycznie dla dowolnej listy?
Dla dowolnej. Ile się da najmniej ważących, a potem to uzupełnić resztą. Znaczy ja bym to tak chyba zrobiła na dowolnej liście, bo na tej no to co, no na tej ciężko, no. <laughs> Najmniejszej w sumie co, jak mamy najmniejszą, no to trzeba w sumie ta czwórka.
<laughs> Tak, czyli znaczy w ogóle, żeby mieć w ogóle czegoś zacząć, tak? Ogólnie chcemy mieć coś, co nam zwróci tą liczbę, tak? Czyli jakie byśmy robili kroki ręcznie na przykład teraz jeszcze, a potem jak to zautomatyzować, żeby właśnie dostać najlepszą kombinację. Tak, bo na tej liście to trochę tak mówisz, tak, że możesz wziąć 1, możesz wziąć 4, to już masz 5,
Tak, ale jest potem suma większa niż...
no i 7 już się nie zmieści, czyli to zostajemy na piątce, tak?
Tak.
A wiemy, że da się 8.
Zastanawiam się, bo można sprawdzić, czy wszystkie się nie sumują na mniejszej niż 10. Wtedy wszystkie, a jak nie, to...
Tak, i to jest dobre ogólnie takie robienie, bo możesz powiedzieć, że jeśli suma listy jest mniejsza równa pojemność, to znasz odpowiedź.
Mhm. Mhm.
I nawet jeśli to, co zrobisz później, to też ci to odpowie, no to po co robić skomplikowane obliczenia, jeśli możemy to szybko odpowiedzieć.
Mhm.
I to jest dobre podejście.
Mhm.
No.
Tylko tutaj jest za dużo. <laughs>
Tak, no jest za dużo, tylko zastanawiam się teraz, no bo w tym przypadku na pewno bierzemy tą najmniejszą i potem dodajemy kolejną i potem kolejną. I jeżeli to będzie za duże, no to wtedy bierzemy tylko te poprzednie, bez tej ostatniej, która nam zrobiła tą sumę za dużą. A,
Tak, i to jest właśnie, bo to jest kilka kierunków i teraz pytanie, jaki obrać, tak?
nie wiem, czy na indeksach jakiś, czy coś.
Bo to nie jest jedyne rozwiązanie, ale nie wiem, czy bo mam wrażenie, że idziesz trochę w takim kierunku właśnie typu wyrzućmy jedną liczbę i zobaczmy, co się stanie, tak?
Tak.
Czy coś w tym stylu.
Aha.
Czy na przykład jeśli mam tylko jedną rzecz, to co się stanie?
Mhm.
To umiesz mi odpowiedzieć? Tak? Na przykład jakbym chciał powiedzieć, że moja lista to jest 2, a pojemność to jest 4.
Aha, że jeżeli lista jednoelementowa, no to dwa.
To póki co no, nie możemy na to odpowiedzieć.
Aha, że a zaraz, bo pojemność 4, a my mamy jeden element 2, no to co? No to zawsze daje ten jeden element w przypadku jednoelementowej.
No.
Czyli tak.
Tak, to jest długość rzeczy.
Mm.
Tak, i wiemy, że mamy 1. I to jest ok.
Mhm.
Tylko rzeczywiście możemy to zepsuć, nie zawsze. <laughs> Aha, bo ja nie wyświetlam funkcji.
Albo funkcji.
Nie wiem, o czym ja myślałem, jak ja to pisałem. 2.
Aha, dobra. No to co? No to element musi być, że długość równa 1, ale element musi być mniejszy lub równy pojemności. Czy to ma sens?
Tak, albo 1, albo element, albo 0, tak? Bo albo się mieści, albo się nie mieści.
Czy jako kolejnego i nie wiem, gdzie to wpisać. <laughs> Bo no bo może ifa w ifie, <laughs> bo się zastanawiam się gdzie.
<laughs> Tak. No to coś musi być właśnie, to musi być połączone, nie? Czyli możesz to zrobić w środku, tak? Czyli jeśli to, to teraz ok, to pomyślmy, tak?
Mhm.
I robisz wszystko w środku.
Mhm. Czyli teraz co jeżeli ten element jest 0?
No bo wtedy się nic nie zmieni.
Tak, tak. Tak, i to nawet nie musimy robić else'a, nie?
Mhm.
Bo to jest, w sensie chcemy w tym ifie skończyć, więc albo kończymy zerem, a jak nie, to kończymy elementem.
Mhm. Mhm.
O, i to działa. I teraz jeśli idziemy w tym kierunku, to pytanie, czy z tego to możemy jakoś użyć teraz. Tak, nie wiem, czy już się spodziewasz, co ja zrobię. Tak? Na przykład właśnie, że mam dwa elementy. I czy da się to jakoś wykorzystać? Czy trzeba robić od nowa?
Bo to wszystko, co my tu mamy, jest tak jakby dla jednej liczby.
Tak, znaczy to pierwsze działa zawsze, nie?
Zawsze tak.
Tak, bo mamy od razu, też mamy to spełnione, że gdybym dał 2, 3 i pojemność dał 5, to to też mi od razu odpowie. To już działa. Więc to jest ok. To potem mamy przypadek jednej liczby rozwiązany, niezależnie od pojemności, ale nie mamy, jeśli się nie mieszczą wszystkie i jest ich więcej, to to nie działa jeszcze.
Mhm. Bo to nie będzie tym rekurencyjnym, nie? Czy to...
Znaczy, możemy iść w tym kierunku, bo to jest trochę tak jak trochę robiliśmy. Tak, możemy zrobić jakiegoś popa czy coś i on nam zmniejszy rozmiar listy.
Aha. Aha.
Więc jeśli lista działa, zrobimy coś, żeby to działało zawsze dla wielkości o jeden mniej, tak, jeśli działa dla jedynki, to jeśli będzie działało dla jeden więcej, to będzie działało dla wszystkich.
Mhm. Okej.
Tylko trzeba by coś zrobić właśnie, że bierzemy listę, ją zmniejszamy i robimy rekurencyjnie dla mniejszej. Więc możemy najpierw w ogóle pomyśleć trochę tak bez rekurencji dla dwójki i później spróbować tą rekurencję włożyć, rozwiązać tą dwójkę z użyciem jednoelementowej listy. Albo coś w tym stylu. I wtedy...
Aha, że chodzi w przypadku, co robimy, jak mamy dwuelementową listę. O to chodzi teraz w tym momencie.
Tak.
Mm.
Tak, bo to też jest jedna taka rzecz, w której może chwilę się nawet dobrze zatrzymać nad tym, bo możemy to później zrobić albo nie robić, ale bo jednym z podstawowych rozwiązań takich, które jest może nie super wydajne, ale działa, to byłoby sprawdzić wszystkie możliwości, tak?
Mhm.
I wszystkie możliwości polegają na tym, że musimy wziąć wszystkie podzbiory.
Mhm.
Tak? My chyba robiliśmy coś tego typu.
Kombinacja chyba, czy coś takiego.
Tak. Więc po pierwsze można by użyć kombinacji tam z biblioteki Pythona i wtedy brać wszystkie kombinacje 1, 2, 3, n elementowe.
Mhm.
Ale też możemy wykorzystać to, że my umiemy już robić trochę, tak? Te podzbiory tak ręcznie, wszystkie podzbiory. I tam było coś takiego właśnie, że liczba podzbiorów to było 2 do potęgi n, tak?
Mhm.
Bo każdy element może być albo jest, albo nie jest w optymalnym rozwiązaniu, tak? Więc to też można tak spróbować myśleć w tych kategoriach. Jeśli bierzemy listę i bierzemy jeden element, to on albo jest, albo nie jest. No i dodatkowo coś się dzieje z resztą, tak?
A chodzi o to, że jest albo nie jest rozwiązaniem, w sensie, że daje tą pojemność.
Tak, że on jest albo nie jest, będzie należał do listy, która jest tak końcowym rozwiązaniem. Chociaż my się tu nie przejmujemy za bardzo, jak ta lista faktycznie wygląda, tak, ale dla każdego liczby, którą da się uzyskać, jest jakaś lista, która temu odpowiada. No. Bo to tak może trochę naprowadzając, tak?
Tak.
Chociaż może to nie jest jedyna opcja, bo trochę chodzi mi o to, że coś takiego można by zrobić, że biorę ten element i teraz mam opcja 1, że biorę go, tak?
Aha. Mhm.
I potem jest opcja 2, nie biorę. Tak? I teraz tutaj muszę sobie pomyśleć to, co z resztą,
Mhm.
tak? I potem tu muszę sobie pomyśleć to tam ile się da dostać, jak go nie biorę, to bez niego. Tak? Jeśli umiem na to odpowiedzieć, to wiem, jaka jest najlepszy wynik. Bo my tak trochę robiliśmy, tak? Że braliśmy listę, żeby wygenerować wszystkie podzbiory. Biorę elementy, tak? Biorę element i teraz biorę wszystkie, generuję wszystko bez niego i to już jest ok, a potem wszystko jeszcze raz biorę, ale też z nim, tak? I jak to złożyłem razem, to to były wszystkie podzbiory.
Mhm. Co my to robiliśmy? Bo co my tutaj mamy? Ostatni z listy.
Tak, sobie usunąłem jeden
Tak.
i teraz co ja muszę tu wyliczyć, żeby się dowiedzieć, o, jakie będzie najlepsze rozwiązanie możliwe, zakładając, że go biorę. Że pytanie się pojawia, ile mogę wziąć z pozostałych, tak?
Mhm.
No to trochę mamy, to jest dokładnie to, co chcemy rozwiązywać, tak? Tylko że w mniejszym rozmiarze. Więc czy da się użyć tej funkcji f, żeby to uzyskać?
Jaka jest, ile najlepiej da się wcisnąć, jeśli tylko rozważam pozostałe?
<laughs> Zaraz, bo dlaczego funkcji f? Ile mogę wziąć pozostałych?
No bo funkcja f oznacza, ile najbardziej z listy L, ile da się włożyć elementów, żeby dostać maksymalnie P.
Aha.
Tak? I teraz my zdejmujemy siódemkę i chcielibyśmy odpowiedzieć na jakie pytanie? Co chcemy teraz uzyskać z tych pozostałych?
Jedynka.
Tak, czyli mamy nową listę mniejszą.
Aha, tą pomniejszoną.
Tak, bo ona już jest pomniejszona przez popa.
Okej. Tak.
I teraz jeśli od pojemności odejmę element, tak, bo ja zdjąłem siódemkę, więc zostało mi 3 miejsca.
Aha.
I teraz pytanie brzmi, ile da się włożyć, żeby najbliżej do trójki z tych pozostałych?
Okej. Mhm. Okej, to ma sens.
Tak? Ale jest też opcja, że go nie biorę.
<laughs> Ile jest, jaka jest suma tych dwóch? W sensie, czemu w ogóle mielibyśmy nie brać siódemki? Bo w sumie w tym przypadku.
Tak, no bo, znaczy, bo to jest na przykład powiedzmy, że w tym przypadku ona jest, może to nie widać, tak? Bo to jest, ale powiedzmy właśnie, że nie są posortowane.
Mhm. Mhm.
Tak? I masz coś takiego. To rozwiązanie jest 7 i 1. Więc chcesz zrobić coś takiego. Zakładam, że biorę czwórkę i teraz sobie zadaję pytanie, co mogę zrobić z pozostałymi, jeśli mi zostanie 6 pojemności, tak?
Mhm. Mhm.
I na to pytanie odpowiedź brzmi 1, czyli opcja pierwsza, opcja z czwórką, daje mi, że najlepsze jest 5. I to jest najlepsza odpowiedź, jaka istnieje, jeśli biorę czwórkę.
Mhm.
No ale to nie jest najlepsza odpowiedź, więc chcesz sobie pomyśleć, ok, to udaję, że czwórka nigdy nie istniała. To zostało mi 1 i 7 i chcę wypełnić dziesiątkę tylko tym, co zostało. I to ci da 8 i to będzie najlepsze rozwiązanie.
No to znowu tą funkcją. Zaraz.
Tak, tak.
Tylko zastanawiam się, czy coś.
Chcielibyśmy użyć tą funkcji, tylko jak?
Tylko co. No właśnie, bo to zakłada, że nie bierzemy czwórki, czyli ta pojemność się nie
Tak. Tak, to jest właśnie to, że jest dobrze mieć na przykładzie, tak? Ile z tych da nam dziesiątkę? Czyli pojemność się nie zmienia.
No dwa. Mhm.
A lista?
No lista to jest bez tego elementu, <laughs> który sobie tam.
Tak, no to jest cały czas ta sama lista, tylko bo już zdjęliśmy czwórkę, tak? W obu przypadkach.
Aha, tak. Mhm.
Ona cały czas nie ma czwórki.
I to jest tylko taki kruczek, który jest trochę łatwo może do niego wpaść, bo my robimy tą funkcję i jak robimy tą funkcję, to chcemy, żeby to L było niezmienione.
Aha, żeby ten.
Tak? I jak liczę opcję 1, to chcę mieć 1, 7 w liście, ale jak liczę opcję 2, to też chcę mieć 1, 7 w liście.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Bo inaczej to nie zadziała.
Mhm.
Tylko że w środku tego F-a robię popy. Tak? Więc póki co to nam może popsuć tą listę. Bo są dwie opcje na to. Jedna jest taka, żeby zrobić L1 na przykład, tak? Sobie zrobić kopię listy
Mhm.
i to może zadziałać. I to możemy na razie tak zostawić.
Mhm.
Bo drugą opcją byłoby robić to samo, tylko że zawsze naprawić. Tak? Bo jeśli
Aha. Mhm.
robimy popy, ale zawsze naprawiamy przed returnem, to to w środku też będzie się naprawiało samo, na każdym poziomie i to też powinno zawsze działać. I wtedy nie musimy marnować pamięci na te kopie, nie?
Mhm. Mhm.
Ale właśnie, bo to robienie, używanie obiektów typu lista w rekurencji czasem bywa takie właśnie niebezpieczne. Możemy to spróbować, może się nie, może mam rację i to wystarczy, tak? <laughs> Czasem dobrze jest najpierw użyć najbezpieczniejszej opcji, a później się martwić wydajnością, tak?
Mhm. Mhm.
Bo teraz tak, dostajemy tą listę, sobie mówię czwórkę odkładam na bok i teraz albo to biorę i patrzę na mniejszą pojemność, albo po prostu jej nie biorę i patrzę na mniejszą listę z tą samą pojemnością.
Mhm.
I teraz co ja mam zwrócić w takim razie? Jak te opcje połączyć? To nas zawsze zwraca liczbę, tak? Czyli na przykład jak sobie teraz zmniejszyłem pojemność i mówię, zrób mi to dla 1,7, to on ci powie, pojemność była teraz zmniejszona 6, on ci sobie powie 1.
Aha, dobra. Mhm. Tak. Mhm.
Opcja pierwsza teraz dla tych danych wejściowych będzie 1. Tak?
Czyli tylko jeden.
A opcja 2, on ci powie, dobra, to weź mniejszą listę i spróbuj wypełnić dziesiątkę i on powie 8. Opcja 2 będzie 8.
No to większą wartość <laughs> bym powiedziała.
Tak. Czyli na przykład większa wartość z dwóch to można zrobić prosto, bo można zrobić tak.
Mhm.
Czyli możemy zrobić, że dla tego naszych rzeczy pojemność. Chociaż oczywiście już zrobiłem literówkę.
To chcemy mieć 8. Dostaliśmy 10 w ogóle.
<laughs> Ciekawe.
Tak, bo to jest kilka rzeczy chyba. <laughs> I to ciężko jest zrobić jedno po drugiej.
Ale w którym miejscu to się zepsuło? W sensie, dlaczego to zwraca 10?
Tak, no bo możemy zobaczyć trochę, tak? No bo
A może to wyprintować jakoś? <laughs> Albo coś? W sensie, bo my...
możemy tak zrobić, tak? Że dostałem taką listę i taką pojemność i moje opcje to są opcja 1 i opcja 2 na przykład. Tak, czyli on dostał te wszystkie i zrobił dwa razy, spróbował 1, 4, raz z trójką, raz z dziesiątką i to ma sens, tak?
A czy... Tak, a dlaczego to wyszło -1? <laughs>
No właśnie, i tu widzimy pierwszy część, czyli spróbowaliśmy wypełnić plecak z ujemną pojemnością. I to jest jeden z chyba z problemów naszych.
A skąd się wzięła ta ujemna pojemność? Aha, bo to odjęło...
No tutaj zmniejszamy pojemność, ale na przykład nie sprawdzamy, czy ona jest dodatnia.
Aha, dobra.
Tak, no bo to...
No, tylko w którym... Tak, tylko w którym miejscu to sprawdzić? Bo...
Albo możemy po prostu nie robić tego, jeśli jest ujemna, albo możemy zrobić coś, zwrócić innego, jeśli jest ujemna, tak? Choć, no bo teraz on nam zwraca nic zawsze, co w sumie też nie jest wielkim problemem.
No to chyba... Bo chyba łatwiej tu jakimś ifem, nie? Bo tak jakby... Nie wiem, co miałabym zwrócić, jeżeli...
Tak, można tu zrobić takiego ifa, żeby...
Większe od zera.
Tak, tak. Znaczy tak, to jest ok, bo to nie ma sensu tego robić, jak jest 0. Tylko pytanie, co więcej, tak? No bo możemy zrobić elif, jeśli to jest 0, bo też musimy mieć, no bo co jeśli jest 0?
Aha, że to jakby wzięliśmy element i pojemność była taka sama jak ten element, więc wyszło 0?
Tak, tak.
A czy to nam nie... A nie, dobra. Bo zastanawiam się, czy to się gdzieś tu w tych warunkach nie mieści. O to mi chodzi.
Tutaj się nie zrobi, bo to nie jest suma, to jest ten jeden ostatni element.
Tylko równe 1. Mhm, tak. Tak. Czyli co, jak <laughs> to jest równe?
Tak, jeśli jest równe, to jaka będzie całkowita pojemność, którą możemy wziąć?
Ten element, który odjęliśmy.
Tak.
Czyli L. Tak.
Tak, ale czy teraz, i to jest dobrze. Tylko pytanie, czy w takim razie tu nie jest coś nie tak? Bo ogólnie gdybyśmy to spróbowali zrobić z zerem, to dostalibyśmy 0. A chcemy dostać element.
Ale to powinno się dodać do... W sensie...
Tak.
No.
Tak. To trochę do tego dążę, tak? To powinno być coś takiego chyba. Tak, no bo chodzi o to, że moja opcja, jeśli biorę tą liczbę, to jest ta liczba i wszystko, co uzyskam ze zmniejszonej listy.
Mhm. Okej, myślałam trochę, że to pokrywa ta opcja 2.
Nie, bo ta opcja 2 jest jak w ogóle nie biorę tej czwórki, tak? Nie biorę tego ostatniego.
Aha, okej, dobra, to ma sens.
A jedynka jest jak go biorę, więc go biorę, więc on jest.
Mhm. Mhm.
I dodatkowo jest wszystko, co dostanie z pozostałych.
I ta reszta. Mhm.
Tak. Ale co w przeciwnym wypadku? Jeśli to jest faktycznie ujemne. Bo teraz to opcja 1 zupełnie nam nie powstanie nigdy. I on nawet tutaj nam pokazuje chyba, że, no, że on wtedy to będzie miał, że to jest nieznana zmienna.
Ale... Aha, jeżeli ten element ostatni, który odjęliśmy z tej pojemności, da nam ujemną, o to chodzi, tak?
Tak, czyli jeśli on jest w ogóle większy od pojemności.
No to w ogóle go nie bierzemy pod uwagę, czyli
Tak, czyli ta opcja jest bez sensu.
jakby robimy to samo dla tej... W sensie sprawdzamy potem dla pomniejszonej listy o ten element. Bo... Czy to nie będzie opcja 2?
Tak, tak. Znaczy trochę o to chodzi, tak? Że to tylko trzeba to jest niezależne, jest, nie? Bo opcja 1 oznacza, że on jest w środku.
Tak.
I w tym przypadku to nie ma sensu.
Mhm.
Więc możemy zrobić coś w stylu, nie wiem, tak powiedzmy, że ona jest niczym, tak? Albo że to jest, może 0 zadziała. Tak, to wtedy będzie zawsze gorsze od opcji 2. Bo wtedy opcja 2 nam sprawdzi, co się stanie, jak go nie weźmiemy.
Mhm.
Ale chodzi o to, żeby móc je porównać, to ona musi istnieć, więc musimy coś tu zrobić, nie?
Aha, no tak, dobra. Dobra, <laughs> ja zapomniałam, że one się porównują na dole.
Tak.
<laughs> W sensie zapomniałam, że bierzemy z dwóch. Tak. Czemu znowu się...
Dla jedynki bierzemy wszystkie, dla 1, 4 opcje są 0 i 3.
Znowu zero.
Coś ta druga opcja jest dziwna.
Tak, tu chyba mamy błąd. Bo chyba ja to napisałem, nie?
I też nie działa dla.
Bo widzisz, co tu się dzieje?
A nie, to.
Że jeśli jest dużo, jeśli wszystkie możemy wziąć, to powinniśmy zwrócić wszystkie, a zwracaliśmy pojemność.
Mhm. Aha.
Dlatego ta druga opcja tutaj to było 3.
Okej. Okej, a tu też 10.
A to chyba ja to zrobiłem.
No.
<laughs> I nie potrafiłem tego znaleźć przez chwilę.
O, działa.
Tak? A teraz działa.
Tak.
Więc sobie po prostu zmniejszamy problem, tylko pamiętamy, żeby go naprawić. <laughs>
<laughs>
Tak, i mamy dwie opcje. Albo on jest, albo go nie ma. Jeśli jest, to zmniejszamy pojemność i go dostawiamy, a jeśli go nie bierzemy, to nie zmniejszamy pojemności i zmniejszamy tylko opcję.
Mhm.
I to powinno w sumie działać. I można by to nawet może spróbować jeszcze uprościć, tak? Bo teraz jak już wiemy, o co chodzi, to można to tak trochę optymalizować, tak? Właśnie, żeby to uprościć, te warunki, żeby nie robić tego osobno, tak jak myśmy mówili, tak? Bo to w sumie jest, tylko nam utrudnia czytanie tego. Jedyny problem jest w tym, że tu dodajemy ten element i przez to to jest takie, że 0 plus element dostaniemy, a tu powinniśmy mieć coś, co jest bardzo złe, tak?
Mhm.
Więc jak gdyby trochę może osobną opcją, żeby to naprawić, byłoby coś takiego, tak? Że chcemy mieć, że ujemna pojemność oznacza, że rozwiązanie jest bardzo złe. Czy wiesz, masz jakiś pomysł, jak zrobić bardzo złe rozwiązanie? To już jest mała podpowiedź. <laughs>
Jeżeli mniejsze od zera, aha, z infinity, no to, że, bo nie wiem, czy to wtedy, że któraś z tych opcji byłaby po prostu ujemna nieskończenie.
Tak. Tak. Tak, tak. Że jeśli dajemy coś niepoprawnego, to po prostu robimy, bardzo mocno karamy to rozwiązanie. I wtedy nawet jeśli dodamy tu element, to ta opcja 1 zawsze będzie minus nieskończoność dla złej pojemności.
Mhm. Mhm.
I wtedy jak to teraz tak, jeśli byśmy faktycznie jeszcze uprościli tą część, to to się robi takie czterolinijkowe, tak? Zmniejsz problem, opcja 1, opcja 2. Nie robiliśmy kopii, więc musimy go naprawić. No i po prostu dajemy max.
No ciekawe.